Witajcie serdecznie. Radio Debata przedstawia Wam dzisiaj takiego bardzo specyficznego i kochanego gościa, bo jest to mój serdeczny przyjaciel Tadeusz Rawa. Dziennikarz, którego poznałam wiele lat temu, prawda, Tadziu?
Tak.
Wtedy jeszcze wspólnie pisaliśmy nawet filmy. Tadeusz Rawa bardzo wiele mnie nauczył o dziennikarstwie, o publicystyce. Jest to bardzo doświadczony, mogę tak powiedzieć o tobie, doświadczony dziennikarz, który swoje życie zawodowe spędził w Szwecji, prawda? Ale jesteś Polakiem, piszesz także po polsku i od dobrych paru lat, bo mówimy tu także o okresie jeszcze przed wojną, twoje zainteresowanie dziennikarskie kierujesz ku Ukrainie i tym krajom właśnie na wschodzie Europy. Mam nadzieję, że dobrze to przekazałam.
Tak.
Jesteś przejazdem u nas, odwiedzasz Radio Debata, bo chciałeś zobaczyć, jak sobie radzimy, co? Jesteś zadowolony z tego, co widzisz?
Jestem pod wrażeniem.
<laughs> Super. Cieszę się z takich słów od mojego mistrza. Więc tym bardziej cieszę się, że możemy Ciebie przedstawić naszym słuchaczom. Powiedz, jesteś przejazdem w Poznaniu, bo właśnie wracasz z Ukrainy. Co zastałeś? Gdzie byłeś? Jak odbierasz ten kraj? Jaka jest jego kondycja obecnie?
Zacznę od tego, że do Ukrainy jeżdżę od 30 lat, a pracuję tam od może 26-7. <clears throat> Przy czym do wybuchu tej wojny to było tak rzadko, może 2-3 reportaże na rok, a w tej chwili od wybuchu wojny to byłem tam już kilkanaście razy. Przy czym ten ostatni raz do 2 tygodnie temu to byłem tam bez przerwy przez 2,5 miesiąca. I też no, częścią tego była praca, zrobiłem około 10 reportaży, głównie do Szwecji, no i tam jeden czy dwa do Polski. To są reportaże o takich konkretnych rzeczach, czyli na przykład rolnictwo, transport, przemysł, ale także rzeczy medyczne, na przykład reportaż o rehabilitacji żołnierzy ukraińskich, którzy na froncie stracili nogi, ramiona, potrzebują protez, o takim centrum rehabilitacji, gdzie oni te protezy otrzymują i później przechodzą przez właśnie rehabilitację, uczą się ich używać i tak dalej.
Jaki zastałeś kraj? Zastałeś kraj na kolanach, kraj wycieńczony wojną. Jak to wygląda, powiedz mi?
Na przykład będąc w Truskawcu, gdzie ja właśnie miałem taką bazę i tam mieszkałem głównie, Truskawiec to jest taki dawny kurort przed wojną Polski, przed pierwszą wojną austriacką, bardzo stary kurort, znany dosyć, bo nawet w Polsce przed wojną był bardzo znany. Ale bywałem też w okolicy, także we Lwowie, także kawałek na wschód, w takim województwie Chmielnickim, województwo, no, gdzie stolicą jest Chmielnicki, czyli to już jest poza tą Galicją jakby. I gdyby w większości przypadków, gdybym nie wiedział, że jest wojna, to bym się nie domyślił, bo to tak jakby normalnie funkcjonuje. Wręcz jakby Ukraińcy postanowili sobie, że będą pracować tak jak powinni, też będą się bawić, jeżeli mają na to ochotę, pójść do kawiarni, jeżeli mają na to ochotę. Na przykład przepiękna Starówka Lwowska ze wspaniałą architekturą, tam też jest mnóstwo restauracji i kawiarni, więc będąc tam, one są pełne w lecie, ogródki są pełne. Człowiek mógłby się nie domyśleć, że jest wojna, która oczywiście też jednak przypomina o swojej obecności. Spadają czasami drony, rakiety, zabijają ludzi też. Także we wschodniej Ukrainie, chociaż znacznie mniej niż na wschodzie, przepraszam, także w zachodniej Ukrainie, chociaż znacznie mniej niż na wschodzie, prawda, bliżej frontu.
Ale mnie by interesował ten aspekt, bo jeśli miałeś okazję, pisząc twoje reportaże, miałeś wgląd w tak ważne sektory jak rolnictwo, jak przemysł czy medycyna, mnie by interesowało, na jakim etapie są te gałęzie gospodarki, w jakiej kondycji są tu przedsiębiorstwa, jakie masz wrażenie, czy funkcjonują i zarabiają w miarę normalnie, czy zostały pokonane?
No nie, do pokonania to daleko. Rolnictwo miało bardzo trudny okres, ubiegły rok i poprzedni rok, czyli ten pierwszy rok wojny. To wiązało się, o tym wszyscy wiemy, to wiązało się z blokadą możliwości eksportu przez Morze Czarne, co jest absolutnie kluczowe dla Ukrainy, kłopotami tutaj różnymi z eksportem do Unii Europejskiej, przecież wszyscy wiemy, protesty i tak dalej, i tak dalej. W tym roku to odżyło jakby. Oni są generalnie zadowoleni i z cen, i z możliwości sprzedaży, a głównie dlatego, że armii ukraińskiej udało się przepędzić flotę rosyjską ze wschodniej części Morza Czarnego. Chodzi oczywiście głównie o Odessę, czyli tak zwaną Wielką Odessę, bo tam jest jakby kilka portów. I ten eksport W tej chwili jest taki, no w miarę przynajmniej, chociaż też Odessa jest bombardowana, ostrzeliwana, ale w miarę to płynie, więc to jest bardzo ważne dla ukraińskiego rolnictwa, które tak w przybliżeniu eksportuje 2/3 swoich zbiorów. Mówimy o zbożu, soi, roślinach oleistych, takie jak słonecznik czy rzepak. 2/3 eksportuje i musi wyeksportować, bo <laughs> inaczej się tą produkcją zadusi. Ale jeszcze dam taki inny przykład. Coś tam musiałem naprawić w samochodzie, więc poprzez znajomych znalazłem warsztat samochodowy, bardzo zresztą kompetentny. Mówię o zachodniej Ukrainie. I wszystko było, jakaś część była potrzebna, oni znajdują w internecie i ta część na drugi dzień jest dostarczana.
Mhm.
Więc to jakby, czy jeszcze inny przykład, w Truskawcu otwarto może pół roku temu, czy rok temu, takie nowiutkie centrum handlowe, więc w czasie wojny to jakby zbudowano.
Mhm.
Jest taki duży supermarket z wprost znakomitym zaopatrzeniem i tam są towary ukraińskie, mówimy o spożywczym, ukraińskie, ale też z bardzo wielu innych krajów, więc ten handel zagraniczny, eksport, import też funkcjonuje.
Prosiłabym, mów spokojnie dalej, ja muszę tu taki techniczny problem rozwiązać, drodzy słuchacze. Zniknę na moment, zaraz, zaraz wracam.
Oczywiście, kiedy rozmawia się z ludźmi tam, którzy są na wschodzie, blisko frontu, którzy przeżyli okupację, na przykład w obwodzie chersońskim czy charkowskim, no to już zupełnie, z którymi rozmawiam przez telefon, na przykład takimi rolnikami, czy którzy uciekli do zachodniej Ukrainy, bo nie zapominajmy, że też dużo ludzi, nie tylko za granicą, ale też przesiedliło się czy uciekło do zachodniej Ukrainy. No to jest inny obrazek, no tam to są tragedie, które wszyscy znamy, prawda, i śmierci, zniszczenie i tak dalej, i zaminowane pola, bardzo dużo pól jest zaminowanych, oni tam bardzo, bardzo proszą o pomoc z zagranicy, bo po prostu nie mają takiej możliwości, żeby szybko rozminować ogromne tysiące, tysiące hektarów pól, które te miny zostawili Rosjanie oczywiście. Po tym, jak te okupowane tereny zostały wyzwolone przez Ukraińców.
Ale jeszcze chciałabym powrócić do mojego pytania o ich kondycję ekonomiczną, no bo dobrze, w przypadku rolnictwa rozumiem, że gdy mogą eksportować, no to czerpią z tego jakieś zyski. Jak wygląda sytuacja w handlu? Mówiłeś tu o handlu z artykułami spożywczymi, znaczy handel detaliczny. Jak odbierasz ceny, jak to wygląda? Ale mnie by też szczególnie interesowała sytuacja w przemyśle.
W przemyśle tak dokładnie nie wiem, bo akurat do przemyśle to tak powiedzmy nie pisałem. Natomiast no generalnie to wszystko funkcjonuje. I ludzie generalnie mają pracę, chociaż też to oczywiście jest kryzys, prawda, wywołany wojną, ale na tyle, na ile to możliwe, to wszystko funkcjonuje w sferze przemysłu, produkcji usług, transportu.
Czy dobrze wnioskuję, że czynni zawodowo są mężczyźni?
<clears throat> To ciekawe, bo rozmawiałem niedawno, dosłownie wczoraj, pisałem taki tekst o takiej fabryce pod Lwowem, przepraszam, pod Kijowem w Boryspolu. To jest tam, gdzie jest to główne lotnisko, które oczywiście jest zamknięte w tej chwili. To jest fabryka, która produkuje, taka duża fabryka, produkuje takie płatki śniadaniowe, takie, nie wiem jak to się nazywa po polsku, müsli, takie mieszanki i tego rodzaju rzeczy. I jej właścicielem jest taka duża firma szwedzka. I dyrektor tej fabryki powiedział, że jest bardzo duży brak rąk do pracy, właściwie w całej Ukrainie. To dotyczy i wschodniej, i Kijowa, i zachodniej. No to wynika z tego, że i szczególnie mężczyzn, szczególnie wykwalifikowanych mężczyzn. To wynika z tego, że no część jednak wyjechała, część jest w armii. Powiedział nawet, że różne firmy sobie <laughs> podkupują właśnie fachowców, głównie mężczyzn, oferując im większą płacę na przykład. Więc jest brak rąk do pracy.
Mhm. I sposobem na tą sytuację jest wzrost płac, tak?
No
Intensywna rekrutacja.
tak, ten wzrost płac to mi w różnych miejscach mówiono i na wschodzie, i na zachodzie, że on jest. A wynika to właśnie z braku pracowników. Jeżeli jest brak <laughs> pracowników, no to siłą rzeczy te płace idą do góry. Więc ci, co mają w miarę dobrą płacę, to mają no nieźle na Ukrainie, biorąc pod uwagę <laughs> sytuację wojny i tak dalej, ale mogą się utrzymać. Nie są to luksusy, ale jakoś tam mogą sobie poradzić. No to.
Jakie ceny, z jakimi cenami mierzą się Ukraińcy, jak to wygląda? Bo opowiadałeś, że tam byłeś w sklepach, prawda?
Mhm.
No, żyłeś tam normalnie przez cały ten czas. Jak porównujesz z cenami na przykład polskimi?
W takich sklepach większych czy mniejszych to ceny, mówię o artykułach spożywczych, bo o przemysłowych to tak naprawdę niewiele wiem. No oczywiście wiadomo, że benzyna i diesel są nieco tańsze, ale to nie ma takiej dużej różnicy. To jest 50 groszy, może na litrze w tej chwili, tak średnio. Produkty spożywcze w sklepach, ceny są podobne do polskich, ewentualnie nieco niższe. Natomiast restauracje i kawiarnie to jest połowa polskich cen, a czasami nawet jeszcze mniej. Czyli tam, gdzie kawa cappuccino w Polsce kosztuje 12 zł, to tam kosztuje 5 zł. I tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj <laughs> jest, no wiadomo, są droższe i tańsze restauracje wszędzie. Natomiast ludzie kupują masowo na takich targach, gdzie
W naszych ryneczkach, tak?
tak, ryneczkach, tylko tam jest tego więcej, dlatego że po prostu stoją bardzo często starsi ludzie, emeryci, kobiety i mężczyźni, którzy chcą dorobić do emerytury, bo tam emerytury są bardzo niskie, bardzo niskie. I to, co mają z domu, z sadu, z ogrodu, nawet z lasu, bo tam są lasy, ludzie rano w lecie gdzieś tam wyjeżdżają, zbierają poziomki, jagody i grzyby i sprzedają to, jakieś przetwory własne i tak dalej. Czyli to, co było w Polsce tak jakby kiedyś, może teraz już tak mniej tego jest, to tam to rozkwita. I to jest, tam są ceny, no tak mniej więcej powiedziałbym, też tańsze niż w Polsce, tak jak kupowałem jabłka, czy jakieś sery, czy jakieś inne rzeczy.
Mówisz o tych ryneczkach. Teraz mówimy już nie o tym supermarkecie, tylko o ryneczkach, tak?
Tak, o ryneczkach, tak. Nie, nie. Także mam wrażenie, że są tańsze niż polskie ryneczki, powiedzmy. Jest tego więcej, jakby dużo.
Mhm. I są to wtedy produkty tam miejscowe.
Tak, to są, oczywiście wiadomo, że są te takie jakieś tam stragany, gdzie jest więcej, gdzie z tej dużej produkcji, prawda?
Mhm.
Akurat do tej zachodniej Ukrainy to dużo idzie z Zakarpacia, bo Zakarpacie jest takim ogrodem i sadem Ukrainy. Z takiej większej produkcji. Natomiast tacy poszczególni ludzie starsi, którzy sprzedają, to z własnego ogrodu, sadu, jakieś przetwory, jajka, nabiał i orzechy, masę różnych rzeczy. I to jest, mam wrażenie, że to też jest gdzieś, to może być połowa polskich cen, ale tak trudno mi do końca porównać. Na pewno jest taniej.
Tymi ukraińskimi ryneczkami, które niektórzy z nas może nostalgicznie wspominają z innych czasów jeszcze w Polsce. Tym kończymy naszą rozmowę z naszym gościem Tadeuszem Rawą. Dziękuję Tobie, Tadeuszu, bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I jak teraz mieliśmy okazję rozmawiać o Ukrainie, już teraz zgłaszam taką potrzebę, bo myślę, że będzie to bardzo interesujące dla naszych słuchaczy, jeśli odwiedzisz nas kolejny raz i może opowiesz nam coś o Szwecji, czy właśnie krajach nordyckich, o których mi się zdaje bardzo mało wiemy. Więc już teraz zapraszam na taką rozmowę. Żegnajcie serdecznie. Tadeusz wydaje się, że się zgodził. Dobrze, zakładamy, że ponownie powróci na nasz kanał. Trzymajcie się mocno. Pa, do usłyszenia.